Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu recenzji gry Wystawa Światowa 1893 od wydawnictwa Dwa Pionki. No i muszę przyznać, że ta gra nieco mnie zaskoczyła tym, że została właśnie wydana w linii Dwa Pionki, bo no okej, ta gra nie jest jakoś tak bardzo, ale to bardzo skomplikowana, ale z drugiej strony to też nie jest za bardzo gra rodzinna, więc Dwa Pionki przyzwyczaiły do tego, że wydają gry dla dzieci i dla rodzin troszkę mniej zaznajomionych z planszówkami, a to jest taka pozycja faktycznie już lekko bym powiedział zaawansowana, która mimo że jest dosyć elegancka i łatwo się jej nauczyć, ale daje sporą frajdę, sporo głębi i można tutaj pokombinować, także nie jest to gra taka typowo rodzinna, powiedziałbym, że zdecydowanie jest to półkę wyżej niż takie wsiąść do pociągu. No i to takie moje pierwsze zaskoczenie, bo zobaczyłem kolorową grę, o której mało słyszałem, tam oczywiście widziałem ją gdzieś na Board Game Geeku, ale mało słyszałem o tej grze. No i spodziewałem się takiej bardzo, bardzo prostej, a dostałem taką grę, która jest nawet, powiedziałbym, że nieco mięsista. Wygląd bardzo, bardzo zadowalający, bym powiedział. I rewersy kart, które mi się podobają, i sam prezencja samego pudełka, i jak prezentuje się plansza, i jak fajnie są tu liczone te tury właśnie tym wagonikiem, który przychodzi dookoła tego diabelskiego koła. I to wszystko naprawdę jest tutaj spójne pod względem wyglądu. Niestety troszkę jak w grach euro zawsze muszą być dorzucone te postacie historyczne, gdzie to jest po prostu zdjęcie jakiegoś smutnego pana z brodą, która ma gdzieś tam nas edukować. Mamy tu oczywiście jakby historię tej osoby i co ona robiła, krótka taka notka biograficzna, no ale umówmy się, podejrzewam, że nikt tego nie czyta w czasie rozgrywki. To jest typowo gra mechaniczna. Ta gra jest naprawdę bardzo, ale to bardzo sucha. To jest taki typ gry, że tutaj naprawdę ciężko, ciężko znaleźć jakikolwiek klimat, mimo nawet tego wagoniku, mimo że ta gra bardzo ładnie wygląda, mimo że historycznie tutaj te postaci zostały przedstawione, ale to wszystko jakoś tutaj w ogóle nie trzyma się kupy, co w tej grze robimy. I tak jak mówię, mimo wszystko, że mechanicznie mi się podoba, tak, bo jest to ten taki typ gry, który ja lubię, czyli takie area control, area influence, można powiedzieć, dokładanie kosteczek po to, żebyśmy mieli więcej na poszczególnych polach. Jeżeli mamy najwięcej, dostajemy z tego bonus i zastanawiamy się, gdzie odpuścić, gdzie przycisnąć, gdzie zdobyć przewagę, na czym nam zależy, na czym nam zależy troszkę mniej. No i tak kombinujemy tutaj z dokładaniem tych kosteczek. Mamy tu małe odstępstwa, małe szaleństwa związane z tymi specjalnymi kartami, które pozwalają nam dorzucić jakąś dodatkową kostkę albo przestawić kostkę wpływu, ale jest to jednak taka bym powiedział, elegancka, stosunkowo prosta gra, która właśnie niestety właśnie tym klimatem, tym tematem jakoś tutaj nie zachwyca. Wizualnie mi się to podoba, ale kompletnie, kompletnie nie czuję, żebym cokolwiek tu robił. Czuję, że to jest łamigłówka i patrzę tylko na liczbę swoich kosteczek, zamiast jakby czuć, że to jest jakaś tam wystawa światowa, jakiś festyn, czy cokolwiek w tym rodzaju.
Jest jeszcze jeden minus tej gry, o którym muszę powiedzieć, czyli ciągłe dokładanie kart. Ja niestety tego za bardzo nie lubię w grach planszowych, czyli taka obsługa, którą mamy cały czas praktycznie, bo za każdym razem jak pobieramy karty ze stołu, to musimy 3 karty dołożyć. Raz, dwa, trzy. No i tak. Okej, to nie jest takie aż, wiecie, bolesne dołożenie 3 kart, ale policzcie sobie, że robicie to po każdym ruchu każdej osoby, gdzie ta tura jest bardzo krótka, bo dokładacie kosteczkę, kończę turę, dokładamy kartę. Ktoś dokłada jedną kosteczkę, to kończy turę, dokładamy karty, więc zauważcie, że może zdarzyć się tak, że na powiedzmy tą 40-minutową rozgrywkę, jak nam pudełko mówi, dosyć powiedzmy, że realistycznie to podają, ale zastanówcie się, ile tak naprawdę czasu poświęcamy, podejrzewam, że na dokładaniu karty. Jeżeli gra trwa 40 minut, no to można moim zdaniem bardzo tak realistycznie podejść do tego, że jakieś pewnie 7-8 minut tej rozgrywki to tak naprawdę jest dokładanie kart. No i to jest jakby kwestia też mechaniczna. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak można to byłoby inaczej rozwiązać, ale mi to z czasem troszkę mnie to denerwowało, że trzeba dokładać, patrzeć, czy mamy full kart, ok, mamy full, patrzę tutaj, mam full, tutaj mam full, no to dokładam tutaj. I znowu od nowa patrzę po każdej kupce. Troszkę jest tego za dużo. Jakby to można było nawet dokładać co turę wszystkich graczy, to byłoby to mniej bolesne, a tak to po każdej rundzie trzeba to niestety robić. Ale tak poza tym naprawdę przyjemna gra i podoba mi się, że jest kilka tutaj możliwości zdobywania punktów, bo możemy iść mocno w bilety, które dają nam te punkty co turę i staramy się mieć najwięcej tych biletów, a z drugiej strony też staramy się zdobywać te przewagi, żeby odrzucać te nasze karty, wymieniać je na znaczniki zatwierdzonych takich naszych rzeczy w naszym parku i one dopiero w zestawach dają nam punkty. I tutaj zaczyna się największa zabawa, bo często jest tak, że wydaje nam się, że ktoś mocno odskoczył na gotówce, ale możemy go nadgonić właśnie dużą liczbą tych zestawów. Mi się kiedyś udało chyba 3 czy 4 takie zestawy ułożyć, więc można tutaj bardzo dużo punktów, nie wiem, 45 albo i więcej punktów zdobyć za same zestawy, także to jest bardzo mocna strategia i zdecydowanie trzeba troszkę też na tym się skupić, żeby mieć szansę na zwycięstwo. Skalowanie. Gra moim zdaniem w każdym składzie prezentuje się całkiem nieźle. Wiadomo, takie jak Area Influence, Area Control. Staramy się grać w jak największym składzie, bo wtedy mamy możliwość kontrolowania innych graczy i to jest taki dodatkowy bonus, jakby, że skupiamy się na większej liczbie rzeczy. Na dwie osoby to wiadomo, że jest to nieco bardziej policzalne, bo możemy kontrolować, czy tutaj mam przewagę teraz, czy tutaj mnie przeciwnik wyprzedził i możemy to jakby za każdym razem przeciwdziałać temu. Na 3-4 osoby to wiadomo, że troszkę więcej jest tego chaosu, więcej może kombinowania z innymi graczami, ale ja to zazwyczaj w grach zdecydowanie bardziej lubię. Co do regrywalności, powiedziałbym, że I dobrze, i niedobrze, bo z jednej strony zawsze losowe karty nam wchodzą do gry w innej kolejności, więc nigdy nie będziemy mieli identycznej sytuacji, a z drugiej strony zawsze to będzie jakby ta sama rozgrywka, bo jakby to, że zmieniamy obszary i kolejność tych obszarów na planszy nie jest aż tak kluczowe w stosunku do tego, że i tak zawsze skupiamy się albo na zbieraniu biletów, albo na zbieraniu znaczników tych naszych zatwierdzonych pomysłów, tak? Więc to są zawsze dwa aspekty, na których się skupiamy i to też sprawia, że ta gra nie jest aż tak kolosalnie regrywalna, jak mogłaby być. Podejrzewam, że w przyszłości może do tego powstać jakieś rozszerzenie, bo też bardzo łatwo tego typu grę rozszerzyć, nie wiem, dodatkowy typ kart, dodatkowe, nie wiem, dodatkowy obszar, na którym możemy konkurować. No, jest tutaj kilka rzeczy, które na pewno można rozwinąć. Obecnie jest to gra, w którą ja chętnie zagram. Czyli raczej pozytywne wrażenia, nie jest to jakaś przełomowa pozycja w moim życiu, nie jest to gra, którą jako pierwszą wyciągnę na stół, ale muszę powiedzieć, że w tym jakby przedziale czasowym, jak tą gra się rozgrywa, czyli 40 minut, no to nie jest aż tak dużo jakby gier równie fajnych, czy równie głębokich, które jednocześnie są szybkie, przystępne, jeżeli chodzi o zasady i ładne po prostu w wydaniu, tak jak Wystawa Światowa. Także taka lekka rekomendacja. I jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości co do tej gry, to oczywiście dajcie znać i to będzie wszystko. Także dzięki wielkie, do następnego. Hej!